Cześć, dzień dobry. Witam Was wszystkich na kolejnym webinarze, który organizujemy razem z IAB, tym razem także przy partnerstwie z UPC Business. Dzisiaj mam przyjemność powiedzieć Wam trochę więcej o tym, w jaki sposób skutecznie przenieść swój biznes z offline'u do online'u. Będziemy się skupiać przede wszystkim na aspekcie danych, o tym, w jaki sposób dane mogą nam pomóc w tym procesie transformacji, w tej zmianie. Mam nadzieję, że znajdziecie w tym webinarze coś ciekawego dla siebie, coś, co Wam pomoże w walce w takiej dzisiaj ciężkiej sytuacji rynkowej, z jaką mamy do czynienia. A więc zaczynajmy.
A więc wczoraj offline, dziś online. Jak tego dokonać przy wykorzystaniu danych? Na wstępie jedno słowo wprowadzenia. Ja nazywam się Tomek Chłodecki, jestem prezesem grupy Justtag. W naszej grupie na co dzień specjalizujemy się w dostarczaniu rozwiązań na rynek reklamowy, które mają polepszyć sposoby targetowania użytkowników, wiedzę naszych partnerów o tym, kim są ich klienci i także podnosić efektywność działań reklamowych w internecie. Dlatego temat łączenia online z offline'em jest dla nas bardzo, bardzo ważny i bardzo bliski na co dzień. W ramach naszych rozwiązań zajmujemy się zgromadzeniem ogromnej wiedzy o użytkownikach polskiego internetu, zarówno czerpiąc dane z różnych zdarzeń online'owych, jak wizyty na różnych serwisach, konsumpcja różnego rodzaju kontentu, jak i zdarzeń offline'owych, czyli wizyt w różnych lokalizacjach. Zbieramy także dane z sieci Wi-Fi publicznych, w którym jesteśmy w stanie dość precyzyjnie także profilować użytkowników w oparciu o ich odpowiedzi w różnych ankietach, które im prezentujemy. Efektem naszych działań są, efektem naszych działań są kampanie reklamowe, raporty analityczne, a także możliwości różnych projektów, które mają na celu wzbogacanie danych, które mają nasi klienci. Dzisiejszy webinar podzieliłem na trzy części, tak żeby każdy mógł znaleźć w nim coś dla siebie, niezależnie od poziomu biegłości w świecie digitalowym. Na początku zaczniemy od tego, w jaki sposób dane, które są dostępne na rynku, mogą pomóc odpowiedzieć nam na podstawowe pytanie. Kim są moi klienci w świecie offline? Kto odwiedza moje sklepy stacjonarne, czy kto odwiedzał, kiedy jeszcze mogły być odwiedzane przez klientów. W ten sposób zbierzemy wiedzę, która nam da fundament do dalszych działań digitalowych. Bardzo istotny fundament, od którego musimy zacząć. Następnie powiem trochę więcej, w jaki sposób te dane zebrane w punkcie pierwszym możemy wykorzystać do tego, żeby zaistnieć już w online i żeby pozyskać pierwszych klientów dostępnymi narzędziami. Następnie w kroku trzecim powiem, jak zwiększyć market share w kryzysie, to znaczy w jaki sposób zwiększać swój udział w rynku nawet w momencie, kiedy wiemy, że panuje na rynku kryzys, czyli w jaki sposób dane, które na rynku możemy pozyskać, możemy wykorzystać do tego, żeby zwiększać po prostu liczbę swoich klientów i żeby wzmacniać swoją pozycję na rynku. Zaczynamy od gromadzenia wiedzy, czyli w punkcie pierwszym, tak jak wspomniałem, chcemy zebrać maksymalnie dużo wiedzy o naszych klientach. Interesuje nas przede wszystkim w tym przypadku to, kto odwiedza nasze sklepy stacjonarne. Naszym celem jest ustalenie tego, do kogo chcemy dotrzeć w online, czyli kto jest naszym klientem w offline i kogo szukamy w świecie online'owym. To, żeby odpowiedzieć na to pytanie, musimy sobie odpowiedzieć na kilka pytań pośrednich. Mianowicie pomogą nam na pewno w ustaleniu tego profilu naszego klienta informacje tego typu, jakie marki lubią nasi klienci, jakie sklepy oprócz naszego odwiedzają, gdzie mieszkają nasi klienci, w jakich obszarach są nadreprezentowani, czy na koniec jaka jest demografia naszych klientów. To wszystko pomoże nam dobrze zdefiniować, kim jest nasz klient w świecie offline'owym, klient naszego sklepu stacjonarnego, a następnie wykorzystać tę wiedzę w działaniach digitalowych, w działaniach online. Na wstępie warto powiedzieć, w jaki sposób zbierane są dane o zachowaniach offline'owych użytkowników na rynku, w jaki sposób, z jakich informacji możemy skorzystać. I tak na przykład właśnie w ramach grupy Justtag zbieramy bardzo dużo informacji o zachowaniach offline użytkowników. W ten sposób możemy się dzielić z partnerami takimi jak wy informacją o tym, kto jest klientem danej lokalizacji, danego sklepu. A robimy to w taki sposób, że integrujemy się z aplikacjami mobilnymi naszych partnerów, z największymi aplikacjami mobilnymi w Polsce. Robimy to w sposób zgodny z RODO, gdzie nasza technologia po wyrażeniu zgody przez użytkowników analizuje, jakie sieci Wi-Fi widzą w swoim zasięgu klienci, użytkownicy i różne parametry tych sieci. Te informacje pozwalają nam, ich analiza pozwala nam stworzyć bardzo precyzyjną bazę wiedzy, bazę wizyt w świecie offline'owym, które bardzo dobrze definiują profil użytkowników, pokazują nam, jaki użytkownik odwiedza jakie lokalizacje w jakim czasie.
I tak, żeby uzmysłowić jeszcze precyzję tych danych, które w ten sposób można uzyskać, nie są to dane czysto oparte o technologię GPS, która jest obarczona stosunkowo niedużą dokładnością, jeżeli mówimy o analizie użytkowników w przestrzeniach zadaszonych, jakim są na przykład galerie handlowe. Natomiast lokalizacja z użyciem sieci Wi-Fi daje nam bardzo istotną precyzję w tym przypadku, czyli jesteśmy w stanie powiedzieć, że dany użytkownik wszedł do konkretnego sklepu w danej galerii handlowej, a nie tylko znalazł się na jej terenie, co jest bardzo istotne, jeżeli chcemy sprawdzać, kim jest użytkownik danej lokalizacji. Musimy być pewni, że on naprawdę tam był. W naszej bazie oczywiście widzimy ogromną liczbę lokalizacji. To obecnie ponad 50 tysięcy lokalizacji monitorujemy w ten sposób. Jesteśmy w stanie pokazać użytkowników w tych konkretnych lokalizacjach, zbadać ich profile, ale oczywiście są to duże, ale też mniejsze lokalizacje. I wśród mniejszych lokalizacji, takich powiedzmy prowadzonych przez małych i średnich przedsiębiorców, widzimy dużo lokalizacji, które specjalizują się w takich zawodach jak w takich branżach jak sklepy plastyczne, papiernicze, punkty ksero, zakłady fryzjerskie, studia tatuażu, autokomisy, serwisy sprzętu i wiele, wiele innych podobnych. W ten sposób widzimy użytkowników nawet w bardzo stosunkowo niedużych lokalizacjach, więc nawet tym stosunkowo niedużym lokalizacjom możemy pomóc w określeniu, kim jest klient jego sklepu i spróbować odpowiedzieć na te podstawowe pytania, które pozwolą lepiej, aktywniej i bardziej świadomie działać dalej w świecie online'owym. I tak możemy pokazać przykład takich wniosków, co daje, w jaki sposób możemy wykorzystać dane o zachowaniach klientów w świecie offline'owym po to, żeby stworzyć profil klienta dla Twojego sklepu. Czyli na przykład weźmy sobie taki konkretny punkt typu fryzjer z listy wcześniejszej i tutaj możemy spróbować zbadać, kim jest klient takiego punktu fryzjerskiego. Pokazując na konkretnych przykładach. Na przykład jesteśmy w stanie powiedzieć, że klient danego punktu fryzjerskiego lubi dobrą kawę, dlatego że taki zwany czynnik podobieństwa, który badamy tutaj z kawami, z punktami sieciowymi, z kawiarniami sieciowymi, jest stosunkowo wysoki. To znaczy, że klient tego salonu fryzjerskiego odwiedza punkty z kawą, kawiarnie sieciowe znacznie częściej niż statystyczny Kowalski w naszej bazie. Czyli pierwszy wniosek, klient naszego salonu fryzjerskiego lubi dobrą kawę.
Drugi wniosek. Mamy do czynienia z klientem, który tego punktu fryzjerskiego, który regularnie wymienia garderobę. Dlaczego? Dlatego, że ten czynnik podobieństwa, o którym wspomnieliśmy wcześniej, jest wysoki z brandami typu Zara, H&M, Promoc i tak dalej, czyli nasz klient naszego punktu fryzjerskiego często odwiedza sklepy modowe, sklepy sieciowe, które sprzedają odzież. Dodatkowo widzimy też, że nasz klient stosunkowo rzadko, rzadziej niż statystyczny Kowalski w naszej bazie, odwiedza sklepy takie jak Castorama, Leroy Merlin, IKEA. W ten sposób możemy stwierdzić, że to jest użytkownik, który stosunkowo rzadko dokonuje jakichś remontów czy łapie w cudzysłowie za młotek. Dodatkowo widzimy na przykład, że ten klient naszego salonu fryzjerskiego stosunkowo często, częściej niż statystyczny Kowalski w naszej bazie, pojawia się w salonach optycznych. W ten sposób wiemy, że to jest użytkownik, który prawdopodobnie ma skłonności do częstego kupowania oprawek, okularów czy noszenia w ogóle okularów. Mając taki profil, mając takie wnioski z naszej analizy, jesteśmy w stanie dość zdefiniować, kogo szukamy w tym świecie online'owym, kto jest naszym klientem. Ale jak wykorzystać te dane, powiem za chwilkę bardziej w szczegółach. Kolejny element, jak możemy wykorzystać dane mobilowe, dane, które chociażby w bazach takich jak Justtag są dostępne, to jest analiza tego, gdzie mieszkają nasi klienci. Czyli tutaj widzicie przed sobą przykładową analizę takiego miejsca zamieszkania klientów, którzy na co dzień pojawiają się w Leroy Merlin w Arkadii. Taką analizę można zrobić oczywiście dla każdej innej lokalizacji, typu do naszego przysłowiowego salonu fryzjerskiego, gdzie możemy sprawdzić, z jakich dzielnic przyjeżdżają klienci do danego salonu fryzjerskiego, czy to są klienci warszawskiej Woli, czy może warszawskiej Pragi Południe w tym przypadku. Oczywiście dla każdego miasta możemy zrobić bardzo podobną analizę. W ten sposób bardzo szczegółowo określać, skąd nasi klienci przyjeżdżają i gdzie należy potencjalnie szukać naszych klientów, jeżeli nasze usługi stacjonarne są nieczynne. I teraz pytanie, w jaki sposób wykorzystać zebrane dane, czyli etap drugi. Dowiedzieliśmy się już trochę bardziej, kim jest klient naszego salonu fryzjerskiego. Chcielibyśmy dotrzeć do niego z naszą ofertą online, która ma mu pokazać nasze możliwości online'owe. Teraz w jaki sposób do tego podejść?
Po pierwsze, możemy zebrane dane użyć do targetowania naszych istniejących obecnych klientów. Czyli w bazie takiej jak Justtag możemy odszukać klientów, którzy odwiedzali moje sklepy stacjonarne historycznie, jak jeszcze były otwarte, załóżmy w lutym, w marcu, i do takich klientów możemy skierować kampanię. Możemy kupić taką kampanię właśnie w takim miejscu, jakim jest Justtag i podobne firmy, po to, żeby dotrzeć dokładnie do tych użytkowników w świecie online'owym, którzy odwiedzali moje sklepy stacjonarne. Innym sposobem działania tutaj jest zamówienie segmentu, czyli zbioru użytkowników, którzy właśnie odwiedzali moje sklepy stacjonarne, do działań na przykład na Facebooku, czyli jak na przykład mogliście się dowiedzieć w takim guidzie, który został stworzony przez Biznes UPC, Facebook jest jedną z podstawowych platform, od których warto zacząć swoje aktywności w internecie, gdzie warto promować swoje działania i tutaj przewodnik Biznes UPC Wam pomoże dobrze rozpocząć pierwsze kroki. Mając konto na Facebooku i mając już możliwość prowadzenia kampanii reklamowych, właśnie co jest dobrze opisane w przewodniku Biznes UPC, możecie taki segment, dodatkowy segment użytkowników, którzy odwiedzali Wasze sklepy stacjonarne, zamówić chociażby w naszej bazie. Dostarczymy taki segment, do którego będziecie mogli skierować kampanię na Facebooku. I tutaj oczywiście oferta zawsze powinna być dostosowana do grupy docelowej, której chcemy dotrzeć, czyli chcemy dotrzeć tutaj do klientów, którzy znają już naszą ofertę stacjonarną. Teraz musimy im pokazać, że możemy dotrzeć do nich właśnie, mogą także skorzystać z naszego online'owego biznesu. Drugą grupą działań jest docieranie do podobnych klientów, co moi użytkownicy. Tak jak widzieliście na poprzednich slajdach, nasza krótka analiza dotycząca profilu klienta pokazała, że nasi klienci często bywają w kawiarniach, często bywają w sklepach modowych, a jeszcze też dość często kupują w oprawki, dość często odwiedzają salony optyczne, więc możemy do takich klientów, do tych klientów, którzy odwiedzają te konkretnie lokalizacje, dotrzeć. Czyli docieramy wtedy do bardzo podobnych klientów, czyli do klientów, którzy są bardzo podobni do naszych obecnych użytkowników. W ten sposób mamy do czynienia z tak zwaną kampanią lookalike, czyli szukamy segmentów o największym, użytkowników o największym poziomie podobieństwa do naszych obecnych klientów. I tutaj komunikacja także powinna być dopasowana do tego typu klienta, którego targetujemy w ten sposób, czyli pokażmy temu użytkownikowi, że mamy ofertę, która może mu się spodobać, bo wierzymy, że jest podobny do wielu naszych klientów, którzy już nam zaufały.
I tutaj także możemy w tym obszarze taką kampanię zamówić, bądź skorzystać też z segmentów, które dostarczymy do działań na Facebooku. Czyli albo realizujemy pełną kampanię, zlecamy pełną kampanię firmie zewnętrznej, chociażby takiej jak Justtag, albo kupujemy segment do naszych własnych działań na Facebooku. Oba działania warte przetestowania i sprawdzenia. I mamy jeszcze trzecią kategorię działań, mianowicie kampanię do użytkowników, którzy mieszkają w konkretnych dzielnicach, w konkretnych osiedlach, gdzie wiemy, że nadreprezentowani są nasi klienci. Wiemy to z punktu pierwszego, gdzie zrobiliśmy analizę tego, gdzie mieszkają nasi obecni klienci. Wiemy, że są nadreprezentowani w konkretnych dzielnicach, w konkretnych osiedlach. Możemy na ten obszar zrobić kampanię reklamową, która będzie informować użytkowników, że to my, wasi sąsiedzi, jesteśmy normalnie obok, ale dzisiaj zamknięci w sklepach stacjonarnych, ale oczywiście otwarci z usługą online'ową, możecie skorzystać z tej usługi. Wykorzystanie tej wiedzy czysto geolokalizacyjnej także warte absolutnie spróbowania, żeby zwiększać świadomość naszego istnienia wśród naszych najbliższych klientów. Trzecia kategoria działań to już kategoria działań troszkę bardziej zaawansowanych, po to, żeby spróbować zawalczyć o rynek, czyli zwiększyć liczbę swoich klientów, żeby może podebrać klientów trochę naszej bezpośredniej konkurencji, żeby tak naprawdę wzmocnić swoją pozycję rynkową. I tutaj możemy powiedzieć, że mamy do czynienia, możemy zarekomendować dwa rodzaje działań. Po pierwsze, targetowanie klientów mojej obecnej konkurencji, czyli znowu możemy wykorzystać dane, które mamy w takich bazach jak Justtag, do tego, żeby zidentyfikować, kto z tych klientów w tej bazie odwiedza sklepy, punkty sprzedaży mojej konkurencji, po to, żeby dotrzeć do nich z reklamą online. Czyli identyfikujemy klientów odwiedzających konkretne sklepy konkurencji. Możemy identyfikować także klientów, którzy czytają online o konkretnych produktach konkurencji, czyli w ten sposób łapiemy dwa segmenty, segment użytkowników, którzy odwiedzają stacjonarne sklepy naszej konkurencji, użytkowników w online, którzy już dzisiaj jakby konsumują treści związane z naszą konkurencją. I do takich segmentów realizujemy kampanię, bądź także zamawiamy segmenty do naszych własnych działań na Facebooku czy Google'u i w ten sposób jesteśmy w stanie skorzystać z tych danych, czyli albo realizujemy całą kampanię, zlecamy ponownie do realizacji zewnętrznej firmie, bądź kupujemy konkretne segmenty do naszych działań. A oczywiście mówiąc kupujemy segmenty, mam na myśli, że możemy z nich skorzystać. To nigdy nie polega na tym, że ktoś dostaje surowe dane użytkowników, bo są to dane osobowe, więc one nie mogą podlegać takiej łatwej wymianie. Można z nich jednak skorzystać na platformach typu Facebook i Google i podobne, żeby zrealizować do nich kampanię. Nie można zaś otrzymać listy tych klientów w żaden sposób, bo są to dane osobowe. I to, co istotne, to tego rodzaju działania typu targetowanie naszej konkurencji, czy zarówno w online, jak i w offline, możemy zweryfikować różnymi raportami. W momencie, kiedy już kończy się lockdown, jesteśmy ponownie otwarci w sklepie, jako sklepem stacjonarnym, możemy spróbować zmierzyć, jaki procent naszych klientów pojawiających się w naszym sklepie wcześniej bywało w sklepach konkurencji, a teraz bywają u nas, czyli na ile te nasze działania odniosły skutek. Tego rodzaju raporty też możemy my w Justtag, jak i podobne firmy do nas możemy realizować w oparciu o te dane, które zbieramy o klientach. Druga kategoria działań to targetowanie z użyciem segmentacji Customer Lifetime Value, czyli Customer Lifetime Value to taki współczynnik, który pokazuje nam, jaka jest wartość klienta w czasie jego życia jako naszego klienta, czyli w okresie, kiedy jest naszym klientem. Patrzymy tak naprawdę w ten sposób, ile użytkownik, który jest naszym klientem, wydaje średnio przez okres, gdzie jest naszym klientem. W ten sposób odfiltrowujemy sobie takich użytkowników, którzy są dla nas najbardziej wartościowi, którzy po prostu wydali najwięcej. Jeżeli prowadzimy już biznes w online, użytkownicy, którzy chociażby dokonują transakcji, muszą zostawić mail, żeby wykonać taką transakcję i taki mail jest wtedy ich identyfikatorem. Możemy w ten sposób wytypować adresy e-mail użytkowników, którzy wyciągnąć z naszej bazy użytkowników, którzy wydają najwięcej, czyli są najbardziej aktywnymi klientami. Tego rodzaju dane następnie możemy chociażby zauploadować na platformę typu Facebook i wskazać Facebookowi, zlecić Facebookowi kampanię kierowaną do tych użytkowników, ale też przede wszystkim do podobnych użytkowników w szerokim internecie. Czyli szukamy najbardziej podobnych klientów do tych z naszych klientów, którzy wydają najwięcej. W ten sposób nasze działania reklamowe mogą być bardzo skuteczne, bo zwiększamy prawdopodobieństwo nie tylko pozyskania jakiegokolwiek klienta, ale zwiększamy prawdopodobieństwo pozyskania tych klientów, którzy mogą wydać u nas najwięcej, czyli są podobni do tych, którzy już dzisiaj wydają najwięcej. To może być bardzo cenna forma realizacji kampanii, którą polecam. Jeżeli tutaj potrzebujecie jakiegoś wsparcia, czy potrzebujecie zapytać o to, w jaki sposób najlepiej to robić, to jest służymy pomocą. Warto też to weryfikować, czyli tego typu działania powinny przerodzić się na wzrost średniego przychodu, jaki generujemy per klient. Czyli jeżeli mamy do czynienia z sklepem online, to w miarę prowadzenia takich działań ta średnia wartość koszyka powinna nam urosnąć. Wtedy zobaczymy, że tego typu działania się nam opłacają. I to już tyle na dzisiaj. Tak słowem jeszcze podsumowania, to na co chciałbym, żebyśmy wszyscy wynieśli z tego webinaru, to przede wszystkim pamiętajmy o tym, że w internecie dzisiaj, w szerokim ekosystemie internetu mamy odpowiedź na bardzo wiele pytań. Możemy znaleźć odpowiedź na nasze naprawdę ciężkie pytania, więc szukajmy tej wiedzy, szukajmy odpowiedzi, szczególnie w danych, bo te dane dostarczają już dzisiaj bardzo dużo informacji o klientach i potrafią nam dać bardzo dobrą wskazówkę, w którym kierunku działać. Po drugie, targetujmy mądrze, czyli wykorzystujmy naszą wiedzę po to, żeby tworzyć dobre grupy docelowe, targetujmy konkretnie te obszary takich klientów, którzy wiemy, że mogą być zainteresowani naszym produktem. Nie strzelajmy na oślep, nie przepalajmy budżetów. Po trzecie też wykorzystujmy wszystkie narzędzia. Jak widzicie, spektrum narzędzi online'owych jest bardzo duży. Biznes UPC opowiada trochę o tym w swoim przewodniku dla początkujących biznesów w online. Polecam tą też lekturę, bo dobrze ustrukturyzuje Wam podstawy. No i po czwarte, bądźmy odważni, czyli nie bójmy się tutaj używać danych po to, żeby właśnie zwiększać zasięg swojego biznesu, czyli targetując klientów konkurencji czy potencjalnych klientów, którzy mieszkają na obszarze, który nas interesuje, możemy targetować z użyciem danych. Pamiętajmy o tym, tutaj jakby bądźmy odważni w swoich decyzjach, na pewno nam się to opłaci. To tyle na dzisiaj. Dziękuję serdecznie za uwagę. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania czy wątpliwości, zapraszam do kontaktu, z chęcią pomożemy. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia szybko.